Jestem generalnie bardzo zadowolona przede wszystkim ilością prac, bo 39 tysięcy prac, uczniowie z ponad 3000 szkół, to wiele dla nas znaczy. Ja się cieszę, że możemy właśnie dzięki tym pracom propagować ideę bezpiecznej pracy w gospodarstwie. A co mnie urzekło? Przede wszystkim to, że z tych prac widać, że dzieci wiedzą po pierwsze, na czym polega bezpieczna praca w gospodarstwie, wiedzą, jakie zagrożenia mogą ich spotkać, no i wreszcie wiedzą, jak tym zagrożeniom zapobiegać. Także myślę, że to jest najważniejsze, co w tych pracach zobaczyłam. 12. edycja, jak powiedziałam, na pewno będą kolejne. Nie możemy zaprzestać tak ważnej inicjatywy, jeszcze mając na uwadze tak dużą liczbę prac. Przy tej okazji dziękuję współorganizatorom, wszystkim fundatorom nagród, bo jak widzieliście Państwo, myślę, że te nagrody mają swoje znaczenie, trudno się dziwić, przecież takie nagrody motywują nasze dzieci.